Liga Mistrzów P V P! Rozgrywana od kilku tygodni rywalizacja najlepszych pilotów bojowych frakcji Skrzydlaci Husarze dobiega do fascynującego finału. Wczoraj w pierwszej z potyczek półfinałowych walczyli Komander Bodzio i Komander Shinzo Sin. Po długiej i męczącej potyczce dwóch pytonów do finału zakwalifikował się Komander Bodzio. Gratulujemy! Dzisiaj wieczorem o dostęp do finału walczyć będą dwie legendy polskich kosmicznych myśliwców. Komander Krutek i Komander Kyokushin. Już przygotowują swoje statki, już żegnają się z kobietami. Komander Kyokushin odpręża się, mknąc na swojej dwukołowej maszynie po planecie z minimalnym ciążeniem. Natomiast Komander Krutek zwyczajowo odpoczywa, niszcząc okręty wrogów, swoich, swoich przyjaciół i koleżanek swoich przyjaciół. Niebawem finały, więc powodzenia, piloci!